Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Czuję się zaszczycona, że mogę jako prezes zarządu szczecińskiego TBS-u mówić o naszych tutaj lokalnych doświadczeniach powiązanych z działaniami w ubiegłych latach nazywanymi renowacyjnymi, teraz rewitalizacyjnymi. Miasto Szczecin, jak wszystkie miasta w Polsce, ma te same problemy związane z rewitalizacją centrum miast, ale nie tylko, jak wszystkie miasta w Polsce. Szczególnie tutaj wpływ ma na to zabudowa miasta Szczecina, która jest zabudową tak zwaną kwartałową i składa się z 56 kwartałów śródmiejskich. Nasza spółka jako właściciel, a także zarządca mienia komunalnego w tej części miasta ma olbrzymi udział w działaniach tutaj prowadzonych na obszarze tych 56 kwartałów. Proszę Państwa, moja prezentacja będzie leciała w tle i później wrócimy do tej prezentacji, więc proszę się skupić nie na tym, co ja mówię, tylko na obrazkach, które będą się przewijały. Na końcu wrócimy i wtedy skomentuję te obrazki, które Państwo macie możliwość teraz oglądania. Ta zabudowa śródmiejska 56 kwartałów spowodowała to, że polityka miasta Szczecin szła w kierunku kompleksowej renowacji poszczególnych kwartałów. Ale nie tylko. W tych kwartałach były też części terenów wolnych, w których budowało się plomby, budowało się nowe i buduje nowe mieszkania. Oczywiście największym problemem dla wszystkich miast w Polsce były i są nadal, śmiem twierdzić, montaże finansowe, czyli pozyskanie zewnętrznych źródeł finansowania inwestycji rewitalizacyjnych. Dlaczego tak jest? Dlatego, że ostatni okres czasu dopiero w ramach rządowych programów mieszkaniowych, o czym mówił mój poprzednik z Wałbrzycha, dał szeroki katalog nowych źródeł finansowania i dostępność finansowania w zakresie wolnych lokali mieszkalnych pojedynczych, jak i całych kamienic, nie tylko będących własnością komunalną, ale także będących własnością takich spółek jak TBS, obecnie nazywanych społecznymi inicjatywami mieszkaniowymi, czy spółek komunalnych mieszkaniowych, których w Polsce jest bardzo wiele. Ja postaram się Państwu pominąć temat finansowania. On jest ważny i istotny na etapie prognozowania i przygotowania inwestycji, ale finansowanie i realizacja inwestycji jest tylko jednym z etapów, ważnym etapów do działań rewitalizacyjnych, bo to, że my wybudujemy budynki, będą tam mieszkania, no to trzeba także na tym etapie pomyśleć, czy to są mieszkania tylko i wyłącznie do mieszkania, bo jeżeli tak będzie, to nie mówimy o rewitalizacji, czy może trzeba tam wprowadzić inne działania i inaczej spojrzeć na to, co robimy w centrum miasta. I trzeba sobie odpowiedzieć, kto tam ma mieszkać, kto będzie mieszkał, czy chcemy, żeby to był pewien katalog zamknięty rodzin o określonych możliwościach finansowych, czy może tak zwany miks mieszkaniowy, który pozwoli na to, żeby mieszkali mieszkańcy danego miasta bardziej zasobni, średnio zasobni, ale także ci najubożsi, którzy tak naprawdę kwalifikują się do najmu socjalnego. Czy może powinni tam mieszkać osoby młode, przed którymi jest przyszłość i miasta będą chciały ich zatrzymać u siebie, jak studenci, absolwenci uczelni, czy trzeba też zadbać o osoby starsze, które są w naszych miastach i które nie wyprowadzą się z naszych miast. Dlatego my tutaj w Szczecinie od kilku lat przygotowaliśmy taki katalog programów celowanych, skierowanych do poszczególnych grup społecznych. Te programy dzielimy na programy społeczne i na inne programy skierowane przede wszystkim do młodych, czyli studentów i absolwentów. Poproszę o drugi slajd. Proszę Państwa, takich programów w Szczecinie mamy 6. To te czerwone, oznaczone czerwoną czcionką, to są programy społeczne skierowane do grup wymagających wsparcia społecznego. Te brązową czcionką to są właśnie skierowane do młodych. I tak mamy program Dom dla dziecka, Dom na start, Dom dużej rodziny i Dom dla seniora. Oprócz tego mamy Dom dla studenta i Dom dla absolwenta. Te wszystkie mieszkania znajdują się w centrum miasta, nie tylko, ale przede wszystkim w centrum miasta i są dedykowane i pod konkretne programy są tak przygotowywane, czyli projektowane. Dom dla dziecka, muszą być to duże mieszkania, generalnie skierowane do rodzinnych domów dziecka, dla pieczy zastępczej lub na cele instytucjonalnej pieczy zastępczej. Dom na start to są mieszkania przejściowe, tak zwane inkubatory, gdzie młodzież, która skończy 18 lat, no powinna się usamodzielnić, ale nie do końca jest jeszcze samodzielna, więc ma możliwość mieszkania w tak zwanych mieszkaniach przejściowych, a stamtąd powinna wyjść do samodzielnych mieszkań docelowych. Dom dużej rodziny to są bardzo duże mieszkania, a takie w kamienicach w mieście Szczecinie mamy sporo. Mamy dużo mieszkań o powierzchni od 80 do 140, nawet 160 metrów kwadratowych. I jeżeli jest to duża rodzina posiadająca więcej niż czwórkę dzieci, czyli może być sześcioosobowa, mamy rodziny nawet takie, które mają 9 dzieci i mieszkają w naszych mieszkaniach, to trzeba takim rodzinom zapewnić odpowiednie warunki w mieszkaniach o odpowiednim standardzie, ale także w mieszkaniach, gdzie stać ich będzie na pokrycie kosztów utrzymania tego mieszkania. Dbamy także o najstarszych mieszkańców naszego miasta, czyli o seniorów. Mówimy tutaj o mieszkaniach wspomaganych, czyli samodzielnych mieszkaniach z serwisem medycznym, z ochroną znajdującą się w tych mieszkaniach, a także mówimy w miejscu ich zamieszkania, o klubach Senior Plus, o świetlicach środowiskowych i temu podobnych. Mamy także mieszkania w starych budynkach, które w kamienicach, które mają 100, 110 lat, gdzie są to substytuty domów pomocy społecznej, czyli mieszkania chronione, w których mieszka od 5 do 6 seniorów z całodobową opieką, dwóch opiekunek w ciągu dnia i jednej opiekunki w ciągu nocy z pełnym serwisem, ze swobodą poruszania się po mieście. To są tego typu mieszkania. Więc jeżeli prowadzimy działania rewitalizacyjne, to zastanawiamy się, i na tym polega nasza odmienność w działaniach na tych programach celowanych, czyli adresowanych do konkretnych grup, że przeprowadzając działania inwestycyjne, czyli krótko mówiąc, przeprowadzając roboty budowlane, już na etapie projektowania wspólnie z miastem nasza spółka uzgadnia, gdzie, co i jak będzie na tym obszarze. Poza tym na tym obszarze tworzymy oprócz programów mieszkaniowych żłobki, tworzymy kluby dziecięce, tworzymy centra aktywności lokalnej skierowane do społeczności lokalnej. Te zdjęcia, które Państwu dalej w prezentacji pokazywałam, nie zdążyłam zauważyć, czy dotarły do końca, skupiają się też na tej działalności kompleksowej. Takim przykładem jest kwartał Turzyński numer 27, gdzie Państwo macie zdjęcie przed renowacją i macie zdjęcie, jak on z lotu ptaka wygląda po renowacji, a także macie zdjęcie, jak wygląda już wewnątrz. Poproszę następny slajd, jak wygląda wewnątrz ten obszar. Tutaj działania skończyliśmy w 2008 roku, ale kolejnym kwartałem to jest kwartał numer 23, gdzie tutaj realizowaliśmy program Rewitalizacja Razem z wnętrzami podwórzowymi, z mieszkaniami dla seniorów, z klubem seniora, z mieszkaniami wspomaganymi, z windą, z serwisem. Oczywiście ma to także wpływ na wizerunek całego miasta, jeżeli chodzi o zabudowę pierzejową od strony ulic, ale także ma wpływ przede wszystkim na wnętrza podwórzowe, których Szczecin ma olbrzymie bogactwo, bo kwartałowa zabudowa powoduje to, że we wnętrzach są podwórza, podwórza studnie, które dają możliwości stworzenia działań rekreacyjnych. Innym takim przykładem już działań przez nas bardzo nowatorskich realizowanych, no to są, proszę Państwa, na przykład warzywniki na dachach budynków seniorów na kolejnej prezentacji, które są w tej chwili w trakcie realizacji, wnętrza podwórzowe z przedogródkami, z możliwością wyjścia na przedogródki i tego typu działania. Trudno o tym wszystkim powiedzieć. Zdjęcia też nie wszystko Państwu zobrazują, dlatego najlepiej to przyjechać i zobaczyć, jak to wygląda w rzeczywistości i chętnych Państwa w imieniu spółki Szczecińskie TBS serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że moje wystąpienie zaintrygowało Państwa tym, że działania rewitalizacyjne można szeroko rozumieć i wykorzystać do tego także tak zwane działania miękkie, wprowadzać działania społeczne na obszary sąsiadujące z mieszkaniami, w których mieszkają społeczności lokalne, nasi mieszkańcy naszych miast o różnej wysokości dochodów gospodarstw domowych. Dziękuję bardzo.